Krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej indeksów wraz z grudniową serią kontraktów. Witam 8 grudnia. Nic nowego, jeśli chodzi o WIG20. Popyt cały czas kontroluje sytuację. Ruchy kontrujące inicjowane przez podaż błyskawicznie wytracają swój impet na wykresie w skali dziennej, właściwie w ogóle nie są widoczne. No w efekcie wydarzenia na indeksie rozgrywają się w rejonie znanego nam już dobrze klastra podażowego 1973-1990. Przede wszystkim kombinacja dwóch bardzo ważnych wzniesień, wzniesienia 61,8 fali spadkowej zapoczątkowanej w styczniu 2019 roku, no i wzniesienia zewnętrznego 127,2 tej oto pokazywanej teraz fali spadkowej. Możemy też zapełnić ten klaster innymi projekcjami, ale już wystarczą te dwa naprawdę bardzo silne wzniesienia i tym samym bardzo charakterystyczny, transparentny węzeł podażowy. No ale nie odnotowujemy tutaj jakichś niepokojących sygnałów ze strony rynku. Podaż wykazuje się, podaż jest bardzo defensywna. Tak jak powiedziałem przed momentem, enigmatyczne próby przeciwstawiania się tej silnej presji kreowanej przez kupujących. No więc siłą rzeczy trzeba brać na tym etapie wydarzeń, tutaj brać pod uwagę możliwość zanegowania 1973-1990. To z punktu widzenia takiego ujęcia średnioterminowego wygenerowałoby nam sygnał kontynuacji hossy z możliwością przetestowania następnego w kolejności klastra podażowego 2052-2062. To by był wtedy taki scenariusz bazowy. Na razie nie mamy decydującego ataku, no ale z drugiej strony, o czym mówiłem przed momentem, nie obserwujemy jakichś konkretnych sygnałów słabości. Przypomnę, że takim pierwszym niepokojącym wskazaniem byłaby negacja wsparcia 1878-84, również kombinacja dwóch zniesień, zniesienia 100% tej fali spadkowej, no i zniesienia przede wszystkim 18,6 całego impulsu wzrostowego. Więc wybicie takiego wsparcia wygenerowałoby nam przynajmniej lokalny sygnał. Byłby to jakiś pretekst za tą opcją związaną z możliwością rozwinięcia się korekty spadkowej. Kontrakty widać tutaj na tym wykresie dokładnie, z jak niewielkimi korektami spadkowymi mamy do czynienia i jak szybko te inicjatywy właśnie wytracają swój impet.
Wczoraj doszło do konfrontacji w takim wprowadzonym przeze mnie lokalnym intradayowym węźle podażowym 1965-1970 i to jest w tej chwili taki nasz punkt odniesienia, jeśli chodzi o krótkoterminowe, no, trzeba przyznać obiektywnie, mało istotne z punktu widzenia techniki bariery cenowe. No niemniej jednak rynek się wczoraj tutaj zatrzymał, niewielki wzrost presji podażowej, zamknięcie wypadło dokładnie w klastrze 65-70. Wychodzę z założenia, że pokonanie oporu to duża, duża szansa na przetestowanie poziomu 1990. Na ten poziom, tutaj jeszcze raz posłużę się wykresem WIG20 w skali dziennej, ten poziom został wyznaczony na bazie zniesienia właśnie zewnętrznego już omawianej przed momentem fali spadkowej. Więc stosunkowo istotna zapora podażowa. Jeśli chodzi o wsparcia, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym, no to wymieniłbym tutaj 1920, 1926, skupisko kilku istotnych zniesień wewnętrznych. Większe znaczenie ma według mnie klaster 1901-1904, bo już nie tylko zniesienia wewnętrzne, ale także symetria, czyli tu w tym miejscu ruch spadkowy, potencjalny oczywiście tylko, byłby identyczny, miałby identyczną długość jak ten nasz punkt odniesienia, czyli najbardziej transparentna korekta spadkowa w całej tej sekwencji wzrostowej. No i można też zwrócić uwagę na wprowadzony również dzisiaj przeze mnie tak zwany węzeł Di Napolego, czyli wsparcie 1876-82, zniesienie 38,2, 61,8. To jest także potencjalnie istotna zapora popytowa, chociażby też dlatego, że możemy ten obszar zakwalifikować jako klasyczne wsparcie. Zasada zmiany biegunów, strzałki pokazują wcześniej opór, potem wsparcie i teraz oczywiście też ten węzeł, czyli węzeł Di Napolego, może pełnić rolę zapory popytowej. Natomiast kupujący nie dopuszczają póki co do realizacji takiego wariantu spadkowego i tak jak wspominałem przed momentem, jeśli popyt wykazałby się determinacją, zdołał sforsować 1965-70, no, można było oczekiwać na kontynuację ruchu i test pułapu 1990. Indeks DAX relatywnie słabszy cały czas, choć tu nie dochodzi do decydującego ataku podaży i przełamania znanego nam już wsparcia 13 140, 13 232. No, gdyby doszło do wybicia tej strefy, można by było mówić o sygnale słabości. Na razie faktem pozostaje to, że kupujący nie potrafią zanegować historycznie potwierdzonej już zapory podażowej 13 452, 13 518.
No ale też nie możemy mówić w tej chwili o jakimś silnym wzroście presji podażowej, choć tak jak wspominałem przed sekundą, rzeczywiście rynek niemiecki jest zdecydowanie słabszy w tej chwili w stosunku do rynku warszawskiego. S&P, tutaj popyt identycznie jak na WIG-u 20 kontroluje sytuację. Mamy ciekawy punkt odniesienia w postaci wybicia 3618, 3638, czyli strefy, gdzie wypadały projekcje prospadkowego układu XABCD. Enigmatyczna reakcja ze strony sprzedających, o tej kwestii już wielokrotnie mówiłem, wybicie tej strefy, no i ona ma prawo pełnić teraz rolę zapory popytowej i tak jak sugerowałem w zeszłym tygodniu, dopiero powrót indeksu poniżej analizowanego przedziału oznaczałby, że no, podaż <clears throat> troszeczkę z większą determinacją zaczęła tutaj inicjować swoje działania. Mogłoby to w efekcie doprowadzić do jeszcze większej aktywności obozu niedźwiedzi. Na razie to jest też tylko pewna antycypacja wydarzeń, no bo jednak z wykresu łatwo odczytać, że to kupujący tutaj w taki jednoznaczny sposób dyktują warunki gry. Dlatego indeks S&P powinniśmy także analizować pod kątem następnego, dobrze znanego nam już zresztą zgrupowania zniesień bariery podażowej 3744, 3762, dość szeroki korytarz cenowy, ale również skupisko licznych zniesień projekcji FIBO, między innymi w okolicy wypada 127,2 tej naszej tutaj bazowej fali spadkowej. O tej kwestii mówiłem dokładnie w piątek. Więc w tej chwili bez konkretnych sygnałów słabości, z dużą przewagą popytu, pierwszym takim wskazaniem niepokojącym, świadczącym o wzroście aktywności podaży byłoby dopiero wybicie strefy 3618, 3638, która, tak jak sugerowałem przed momentem, rzeczywiście ma prawo teraz pełnić rolę lokalnego wsparcia technicznego. Dziękuję bardzo.